Po tygodniowej przerwie z okazji All-Star Weekend wracamy do rozgrywek ligowych. Decydująca faza, zbliża się decydująca faza sezonu zasadniczego. Tej nocy było 9 spotkań. To bardzo szczegółowo opisał, jak zwykle, Jakub Kaliski na naszej stronie basketlab.eu. Wybrałem mecz Indiany z Memphis, dlatego że to są czołowe drużyny obu konferencji. Memphis aktualnie na trzecim miejscu, a Indiana na czwartym. To spotkanie było, wydawałoby się, że to będzie bardzo wyrównane spotkanie, ale tak nie było. Zaczęli bardzo dobrze Memphis, prowadzili przez półtorej kwarty. W drugiej kwarcie Indiana zdobyła 50 punktów. W efekcie prowadziła w pewnym momencie w trzeciej kwarcie 26 punktami. Mecz się trochę wyrównał pod koniec trzeciej kwarty, ale i tak wygrali wyraźnie gracze z Indianapolis. Przypomnijmy, w ubiegłym roku to był najlepszy zespół ataku po rundzie zasadniczej, ale aż 24 pod względem obrony. W tym roku coach Rick McCarley wyrównał, zbilansował te osiągnięcia zarówno we wskaźniku obrony, jak i ataku. One są bardzo zbliżone, różnica jest niespełna punktu i to daje taką wysoką pozycję drużynie Indiany w tej fazie rozgrywek. Warto też podkreślić ich wyrównany skład, bardzo wyrównany skład. Mają zmienników na każdej pozycji bardzo wartościowych, bo tak naprawdę ma w rotacji Rick Carlisle 10 graczy i to jest jego siła. W ubiegłym sezonie, przypomnijmy, w pierwszej rundzie pokonali, startując z szóstego miejsca, pokonali ekipę w pierwszej rundzie Milwaukee bez Giannisa. Wszyscy mówili, że to szczęśliwe zwycięstwo. W drugiej pokonali Nowy Jork 4-3 bez w sześciu meczach, bez Mitcha Robinsona, który, jak wiemy, jest kotwicą obrony Nowego Jorku, a w finale przegrali wyraźnie z Bostonem, choć nie tak wyraźnie, bo w zasadzie w każdym spotkaniu każde spotkanie mogli wygrać, ale przegrali 4-0. Jak będzie w tym roku? Warto obserwować Indianę, bo to jest bardzo ciekawy zespół i może sprawić znowu niespodziankę. Nie można lekceważyć drużyny, która dotarła do finału konferencji w ubiegłym sezonie.